Kochani, szczęść Boże, <clears throat> witam Was bardzo serdecznie. Kolejny tydzień formacyjny za nami, kolejny temat, trudny temat, bo związany właśnie z naszymi dalej relacjami, z tymi relacjami, które są no niestety trudne. Tutaj faktycznie podręcznik nam serwuje kolejny, kolejny wyjątkowy temat. To jest z pewnością czas, kiedy po pierwsze warto nam jakby zacząć odkrywać taką pewnie bardzo fajną, bardzo ważną i, i, i fajną zarazem rzecz, która no, dla mnie osobiście na pewno jest e, przestrzenią, w której warto poświęcić się jej na modlitwie, bo faktycznie podręcznik, który teraz mamy, podpowiada nam bardzo dużo technicznych rzeczy, podpowiada nam wiele rzeczy, jak rozpoznawać pewne sprawy, tak jak w tym przypadku tego tygodnia, rozpoznawać trudne relacje, co można z nimi zrobić. Mnóstwo, mnóstwo też takiej wiedzy bardzo praktycznej w takim naszym życiu relacyjnym, osobistym, duchowym. Ale pewnie czymś bardzo ważnym byłoby odkrycie i zastanowienie się nad pewną taką zależnością. Bo im więcej zaczynamy wiedzy posiadać, tym coraz bardziej zaczynamy dostrzegać pewne problemy. A im bardziej zaczynamy dostrzegać pewne problemy, tym rodzi się niebezpieczeństwo, że możemy coraz bardziej się zacząć frustrować, że ktoś tego nie wie, ktoś tego nie potrafi, ktoś tego nie rozumie. Czasami łapię się na tej sytuacji w szkole. Już któryś rok wykładam te same zajęcia, te same tematy, które dla mnie są już tak oczywiste, tak oklepane, tak znane, że tam po prostu no, no nudzę się mówieniem po raz kolejny o tym samym, a uczniowie na przykład tego nie rozumieją. Ja się na nich denerwuję, przecież to jest takie proste, takie oczywiste. Tylko właśnie, ja o tym słyszę już któryś raz i mówię o tym już któryś raz. <clears throat> Natomiast dla wielu z nich często to jest usłyszenie tego pierwszy raz w ogóle. I czasami to jest jakby w ogóle, wiecie, przestawienie całej rzeczywistości, którą do tej pory oni gdzieś znali. Związane czy z Panem, z Panem Bogiem, z Pismem Świętym, z jakimiś innymi rzeczami. I tak samo może być właśnie w naszych relacjach. Teraz, kiedy my zdobywamy konkretną wiedzę, kiedy odkrywamy pewne rzeczy, może ich być coraz więcej. I one są bardzo przydatne. I dobrze, że to widzimy, rozumiemy, czujemy, staramy się według tego żyć i działać. Ale właśnie, kiedy byście zauważyli, że wzrasta w was jakaś frustracja, że ktoś tego nie rozumie, to jest takie proste, oczywiste, że ktoś nie postępuje w taki sposób, to Tutaj właśnie płynące takie moje szczere, szczere ostrzeżenie dla Was, żebyśmy nie dali się jakby wprowadzić właśnie w taką sytuację, że my uznamy, iż wszyscy teraz muszą mieć tą wiedzę, czy to doświadczenie, które, które ja posiadam. To nie jest prawda i nie spodziewajcie się tego. To jest z jednej strony właśnie przywilej, ale z drugiej strony też ta odpowiedzialność, którą posiadają osoby, które właśnie posiadają jakąś większą wiedzę w danej dziedzinie. Tak? To jest nie tylko przywilej, że ja coś wiem więcej, ale to jest teraz też odpowiedzialność, aby po pierwsze tym służyć, o tym mówić i tego uczyć innych. Więc e, może właśnie konkludując jakby ten tydzień, gdzie no właśnie pojawiają się te różne kwestie związane właśnie z, z tymi osobami, które są nam nieprzyjazne, z osobami uzależnionymi, współuzależnionymi. To są naprawdę mega, mega jakby ciekawe tematy, tylko po prostu ja nie chcę powtarzać w tej chwili tego podręcznika, tak? No każdy z nas pracował, doskonale wie właśnie o tych wszystkich sytuacjach, które tutaj są właśnie, czy no właśnie miłość nieprzyjaciół, wierny agresor, tak? Tutaj mamy, nie wiem, emocjonalny szantażysta, tak? Uzależniony, współuzależniony, tak? Tutaj faktycznie plotkarze, tak? Myślę, że sam podręcznik, on świetnie ponazywał pewne rzeczy, pokazał je, w jaki sposób można się wobec takich osób zachowywać, jak rozpoznawać pewne zachowania, w jaki sposób sobie z nimi radzić. Super. Tylko właśnie dla mnie jakby, żebyście pamiętali o tej jednej rzeczy, że teraz właśnie posiadając tą wiedzę, żeby właśnie rodziła się taka frustracja, takie zbędne napięcie, że teraz ja coś muszę, a oni tego nie ogarniają. Ja chcę, ja to wiem, ja tym posługuję, a inni tego nie rozumieją. Właśnie tu potrzeba też ogromnej czasu i ogromnej pokory wobec właśnie posiadanej wiedzy i posiadanych zdolności, więc niech to, co poznajecie, czy to, co odkrywacie, nie tylko w tej kwestii, w jakiejkolwiek innej, związanych z wiarą, związanych, nie wiem, właśnie z Pismem Świętym, z teologią, czy jakiejkolwiek innej życiowej przestrzeni, w której wy posługujecie, nie wiem, pracujecie, się znacie na niej, czy cokolwiek innego, żeby właśnie unikać tej sytuacji, która, w której będziemy się frustrować bezsensownie, bezsensownie się denerwować. Niech to bardziej nam pomaga, służy, no i właśnie w takim duchu pokory i służby także mamy nieść i pomagać innym. Tego Wam życzę, kochani. Wszystkiego dobrego dla Was i szczęść Boże.